W dzisiejszym odcinku jestem na nowej grze Wojana z moim młodszym rodzeństwem tylko. Witam was, dzień dobry. O, jak se skaczą radośnie, dzień dobry, dzień dobry.
Hejka.
Dzisiaj gramy w nową grę Wojana i to, co w niej polega. Ona wyszła ogólnie wczoraj, widzowie, nie wiem, czy macie w ogóle o tym pojęcie. A dzisiaj z młodszym rodzeństwem będę ją testować. Wydamy sobie pewnie trochę robuxów, oglądajcie koniecznie do samego końca. No, na czym ta gierka polega? Chodźcie na razie na mode easy, bo tutaj, jak widzicie, widzowie, mamy dwa tryby do wyboru, gdzie mamy iść. Poziom łatwy i poziom ciężki. W tej grze chodzi o to, żeby być na danym kolorze i dobiec jak najszybciej do mety.
Jezu, Szymon, zginiesz.
Dobra, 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 uwaga, uwaga, teraz jaki będzie kolor? Dobra, dobra, uwaga, yellow, dobra!
Yellow, o nie!
Zasuwam! Zasuwam jak najdalej, no nie idźcie za mną! Nie, to co wy? O, ja nie mogę, Weronika, pato.
Ło!
A, <laughs> lamusy, będę do przodu, szybko!
Czemu ta meta jest tak daleko tam?
Yellow, yellow, nie dobiegnę, nie dobiegnę, o Jezu.
Muszę być pierwszy, o nie, dobra. Ja, co? Ale na farcie dobiegłaś, dosłownie na ostatnim styku, dobra. Green, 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 dobra, o, widzę greena, do którego chcę dobiec, widzę greena, ja, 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 ja,
Ja nie, nie, to nie sto.
O.
ja, dobra, o, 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 dobra, ops, ops, dobra, dobra, dark green, lecę, lecę, widzę dark
A ja jestem ostatni.
Ej, czy ja tam nie dobiegnę tam?
greena, ja jestem, a ja, jaki fart, ups, dobra, lecę, lecę, orange, o, widzę orange, o, tamtego chcę, dobra, o, no, dobra, chcę tamtego, lecę, ja, jest, o kurde, pa, patrz,
Dobra, ja też widzę, ale ja tam nie dobiegnę znowu. O Boże, dobra. No nie, on nie może wygrać.
Czemu ja jestem tak daleko?
patrzcie, wygrałem, wygrałem już na pewno, let's go,
Nie!
A ja jestem ostatni.
pierwszy win, cyk, jest, jeden zero, łatwo.
No.
Zobaczymy, kto wygra drugą konkurencję, słuchajcie.
Ej, tu jest jakaś skrzynka.
Tak, tu jest Daily Reward, weźmy sobie to, czekajcie, Daily Climate five wins dostałem, pięć winów za darmo. Co tam jest? Koło fortuny!
Jakiś, ja spinuję.
Darmowy spin, ale nie zdążymy zakręcić. Dobra, dawajcie, lecimy drugą, a zdążymy?
A ja za
O, zakręciłem też, no. Co się teraz stanie, wywali mnie?
plus trzy winy wygrałam.
A i to mi nie pokazało, co wygrałem. Dobra, teraz dawajcie na harda idziemy, dawajcie na harda.
Na harda.
Raz na harda, dobra. O kurde, a tu jest...
No to to było nie fair, to ja znowu poszłem na to łatwe.
<laughs> A nie!
Nie!
Aha, Weronika! Co ty zrobiłaś? O nie, jak szybko zginęłaś. Dobra, white, white, white.
Jezu!
Okej, dobra, ja widzę white'a, do którego będę dążył. O ja! Dobra.
No nie!
A, jest! Dobra, nie! Nie kopiuj mnie! Nie kopiuj mnie! O kurde, tam nie ma, tam nie ma, nie dobiegnę, nie dobiegnę. Patrz, zginiesz! Nie!
Ja jestem obok ciebie.
Ja nie mogę, no widzę cię, widzę cię, widzę cię. Dobra, blue, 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 dobra, trzeba polecieć dalej, trzeba polecieć dalej. O kurde, ale gdzie to jest blue? Ej, czy to jest blue? To jest, to jest blue?
Widzę, widzę, widzę.
Ja nie! Nie, wygra ze mną! Nie, nie może tak być, dobra.
Dobrze, Szymon, musisz z nim wygrać.
Nie, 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 no źle robisz, źle robisz, źle robisz, nie dobiegniesz tam, nie do...
I co?
O
<laughs> Co ty
Ja miałem zie ja miałem
nie!
zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
ja miałem poczekaj, daj mi dojść do słowa, bo ja miałem różowe zaznaczone.
Nie ma szans. O kurde, czarny.
Ja miałem różowe zaznaczone. Ty, to jest bez sensu, ty.
Ups. Ja, ja robię, ale robię kolejnego wina. To może się zbugowała gierka, ta gierka jeszcze jest króciutko.
Ty, ale oszukujesz.
Ale dobra, dobra.
Idzie musisz się teraz wskoczyć w przepaść, żeby było równo.
Nie, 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 ja teraz robię wina, ja robię wina i zgarniam kolejne pucharki. O kurde, tylko to nie będzie łatwe. Jezus, tu trzeba czekać. A ja nie zdążę dobiec do mety. Ej, jest dwadzieścia pięć sekund, ja nie zdążę, nie ma szans. Jakie to jest ciężkie i naprawdę to nie jest takie łatwe, jak mi się wydawało. Dobra, w siedem sekund. No nie dobiegnę, ej, tu się nie da dobiec do mety na Poziomie ciężkim. Patrzcie, wy mnie obserwujecie? Możecie mnie widzieć? Nie, wy chyba tam z góry mnie widzicie jedynie.
Nie.
Dobra, mam siedem sekund, no muszę teraz dobiec. Nie wiem, czy zdążę. Ej, zdążę!
Patrz.
Zdążę! Idealnie wygrałem, idealnie na czas! Ja nie mogę, dobra.
Chłopie, oszukiwałeś, a nie wygrałeś.
Może i wygrałeś, ale patrz, jakiego ja mam tutaj fajnego bata.
Peta? Skąd to masz? Kupiłaś peta? Tu za tyle robuxów to kupiłaś?
Tak.
Co? No to ja też muszę wydać jakieś bobuksy.
Nie no, żartuję. Tutaj kupiłam za pięć winów.
O nie, co ty zrobiłaś? Dobra, to ja to też kupuję. Na razie nie wydwajmy się, żebym tutaj nie miał jakiejś mega przewagi. Dobra, otwieram jedno jajko. Okej, mam jakiegoś psa. Dobra, no to biorę go. Ja go się tutaj w ogóle ekwipuję.
Gdzie idziemy? Tu?
Możemy iść na, na, na harda, no dawajcie na harda teraz. O kurde, ale nie, no to ja nie zdążę. Nie! Dobra. Ja!
A, nie!
Ale fart, ale fart,
No i co? No i
Ej,
pato.
co? Kto jest teraz dalej?
przeszkadza mi ten pet.
Dobra, lecę, lecę, lecę. Ej, co? Szymon jest tak daleko? Co? What? What the hell? Dobra, jestem tu.
Ugh.
Dobra. Jakiego miałaś farta, Weronika? To ty masz takiego farta, wy tak farcicie. Masakra.
Ja farcimy, chłopie.
No, ja
A ty
Dobra, dobra.
tutaj nie dobiegnę dalej.
oszukujesz. Dobra, dalej nie dobiegnę.
Ja... Nie! Dobra, jestem! Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to!
Ale masz farta, nie?
Nie! Chciałem to zrobić szybciej! No nie wierzę, że mi się to nie udało!
Ej, no przecież my tam, Szymon, nie dobiegniemy.
Nie.
Ja też nie dobiegnę, to już jest bez...
<laughs> Dobra, lecę na orange, dobra, cyk, łatwo, okej, okej, okay, tu mnie nie rozwalicie, dobra, trzeba dobiec tam, patrzcie to, patrzcie to. Aaaa! I będę dzięki temu szybciej, o wiele dalej niż wy, bo grałem z system.
No, nie wiem, czy tak o wiele, bo...
Szymon, co ty zrobiłeś? Jesteś teraz mega w plecy. Pyk, dobra, cyk, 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 ale ja tutaj...
Dobra, i tak będę na
Blue,
No
samym miejscu co ty.
dobra.
cyk, cyk, cyk.
Nie dobiegnie, nie dobiegnie, kurde!
Pyk, jest! Jest! Będzie win, będzie win, właśnie tak trzeba grać, trzeba ryzykować.
Nie może być, nie może być.
Trzeba ryzykować w życiu. Dobra, lecimy tutaj, cyk.
No nie, przecież Jezu!
Patrzcie, jak jestem daleko. A nie możecie mnie nadgonić, nawet łatwo mogliście mnie teraz nadgonić. Ale dobra, ja lecę teraz na ten kolor. Dobra, widzę jeszcze kolejny, do którego dobiegnę na pewno. Dobra, cyk.
No nie no!
Jak spadł, nie wiem, jak ty tutaj mogłeś spaść? Przecież wszystko było...
No bo ta gra jest jakaś głupia, ty.
No ja muszę to wygrać przecież.
<laughs> O kurde, o kurde, robię to, robię to. Nie! Nie! Nie, byłem tyle od skoczenia tam, no co wy mówicie?
Dobrze ci tak.
Na next gierkę coś dokupię i zobaczymy, jak wielką przewagę mogę mieć nad wami, jak coś się tutaj dokupi. Tym razem lecimy w stu procentach na full fokusie, dobra.
Dobra, yellow, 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 dobra,
A
Okej, yellow jest
ja widzę.
będę, będę, będę tam zdążę, zdążę, zdążę.
banalny. No tutaj, no tutaj na luzie zdążysz, no jakbyś tutaj nie zdążył, to bym się zaczął się martwić. Patrzcie, gdzie jest następny w ogóle żółty. Ja, dobra. Czarny, okej, dobra, widzę czarny, do którego chcę dobiec.
Black. To jest czarne. Ja, Jezu, nie dobiegnę, nie dobiegnę, dobiegnę.
Ja nie mogę, Szymon znowu ograny. Dobra, lecimy dalej, Weronika, mamy szansę teraz na wygraną. O kurde, teraz będzie...
Nie macie szans.
Dobra, okej, okej, no tutaj do odważnych świat należy.
Ale zmaściłam,
Do odważnych
Ta gra jest
ale
świat należy.
zepsuta, nie?
zmaściłam.
<laughs> Szymon, ty znowu spadłeś, co ty robisz? Ale jesteś noobem w tą grę, masakra. O nie, ty nie dobiegniesz. A nie, na styk, dobra.
Kurde, mogłam tam dobiegnąć.
No ale wiesz, że możesz teraz też przeskoczyć, nie?
Zdążyłam.
Przecież możesz skakać, jak jest to takie zablokowane. O kurde, dobra, teraz dobiec będzie ciężko. Dobra, trzy, dwa, okej, S.
Jest, dobra, jesteśmy na równo.
Patrz to.
Chciałam zrobić to samo.
Ja, dobra, muszę wygrać. O, to już jest do mety. Jest, będę pierwszy! Jest, byłem pierwszy, jest, jest.
Chciałam zobacz sobie na dół.
Nie, czemu, co?
<laughs>
Pora widzowie na zakup jakiejś ekskluzywnej rzeczy, a więc dobra, wbijam tutaj do tego, zobaczymy, co to da, ile to kosztuje, trzysta robuxów, dobra, wydam te trzysta robuxów, mimo...
Ty to kupiłeś?
Kupiłem to, kupiłem to, dobra.
No bo jesteś oszustem, no i to nie ma w ogóle fair play, tak?
Dobra, co to robi? Equip, okej, dobra. Ja, ja wiem, co to robi, o kurde! Ej, nie macie teraz ze mną żadnych szans.
Co ty taki szybki jesteś?
Ej, no właśnie, to daje plus dziesięć procent do speeda, czyli jak można mieć...
Ej, nie!
Czekaj, ile może to mieć maksymalnie petów? Trzy, okej, a raz za więcej trzeba dokupić, okej, dobra, zobaczymy na razie na tych trzech. Lecimy na harda, orange. Patrzcie to! Ja nie mogę, ja...
Ja wie ja wyszedłem pięćdziesiąt sekund przed tobą i ty
No nie, to jest
Patrz.
jesteś pierwszy.
<laughs> Ja, o kurde, patrzcie to!
nieuczciwe.
Jak ja zasuwam! Przecież to jest O P! To jest nielegalne, widzowie! Jak ja jeszcze na to...
To jest totalnie nieuczciwe. Jeszcze życzę ci, żebyś spadł.
Ja nie mogę, patrzcie to, widzowie, o kurde! Ej, to jest totalnie pay to win, nie? To jest dosłownie pay to win, zobaczcie to.
No nie, no to powinno być na równo.
Ja, dobra, ja zdejmę te pety, zdejmę te pety, tak, chciałem tylko sprawdzić, co one robią.
No właśnie. No teraz sobie zdejmuj, teraz sobie zdejmuj.
Nie, no teraz nie, od nowej gierki zdejmę, cyk, dobra, łatwo, S, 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 <laughs> Nie, dobra, to jest, widzowie, serio nielegalne. A zobaczmy, jak wygląda ranking, bo tutaj podobno za, za dojście do jakiegoś miejsca dostaje się robuxy. Most time, most wins. Tysiąc winów już ktoś nawalił, co? To jest niemożliwe wręcz, okej. Ale wiecie, co wam powiem? Spróbujmy teraz może zagrać z innymi ludźmi. Widzowie, jesteśmy teraz na serwerze z innymi ludźmi. Jest pewno też pewno widzów, bo już mnie ktoś zaprasza do znajomych, no oczywiście, dobra. Ściągam tego peta, chociaż wiecie, co ja wam powiem? Że ja z tym petem spróbuję tutaj rozwalić te inne osoby, bo zobaczcie, oni też tu mają te pety, widzicie to? Więc lecimy, lecimy z tematem. Ja od razu idę na hardę, ja nawet nie idę na te S, dobra, lecę. Lecę na czerwony, lecę jak najdalej! Jak najdalej! O nie, nie dobiegnę. O, dobra, okej, dobra, prawie zginąłem, okej, okej.
No nie, no to jest bez sensu.
To jest bez sensu, to jest
Lecę, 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 lecę! Ej, ale ten widz też ma mega mocnego peta. Gdzie jesteście? Aha, już tam. <laughs> Dobra, ja, ja muszę to wygrać, ja muszę to wygrać.
No.
Ja tutaj nie mogę temu widzowi dać tutaj satysfakcji. Dobra, cyk. On leci dosłownie za mną. A nie, poddał się, poddał się, bo nie, poleciał dalej. Nie, był ten widz na tyle odważny, to widzowie już na pewno teraz zgarniamy wina na sto procent, już dobiegnę tutaj. Tutaj już mnie nic nie zaskoczy, cyk. No i mamy to! Pierwsza wygrana na ludzi, czternaście pucharków, ale powiem wam, widzowie, że tutaj trzeba by było mega długo grać, żeby osiągnąć jakiś sensowny pułap, bo zobaczcie, najwięcej winów, tysiąc winów już ktoś zrobił, pierwsze miejsca pięćset sześć, no i most time played sto trzydzieści pięć tysięcy, to do końca nie wiem, co to jest.
A ja będę miała trzeci. Od wczoraj.
Ja sobie sprawdzę, jak dużą przewagę będę miał, jak kupię jeszcze jednego takiego peta i zobaczymy wtedy, co się będzie działo, bo to już może być po prostu za mocne, nie? Okej, trzysta robuxów kolejne poszło. Dobra, teraz ja tryharduję na sto procent, lecę na tym pomarańczowym, będę dosłownie, patrzcie to, patrzcie, dwa pety ułatwiają dosłownie wszystko, nie? Jestem tak szybki, normalnie ludzie, którzy nie mają petów, są tam, w tym moje młodsze rodzeństwo niestety.
Ciekawe, co ja jestem normalnym ludziem bez tego peta.
No nie no, to jest bez sensu, kupujesz sobie coś za sześćset robuxów i potem się szczycisz. Weź to zagraj normalnie, a nie się...
No.
Nie ma grania normalnie! Po to są Robuxy, żeby je wydawać, żeby mieć przewagę!
Zginęłam. Nie lubię tej gry.
Przewaga! Dobra, o kurde, jestem już... Mogłem dobiec do mety w sumie, no dobra. No ale okej, widzowie, teraz dobiegamy już do mety na S, proszę bardzo. No jest to za proste, muszę przyznać, że tutaj w tej grze, jak wyda się... Ja wydałem tylko sześćset Robuxów tak naprawdę, to nie jest dużo, a, a mam gigantyczną przewagę, po prostu osoby, które nie mają tutaj peta, nie są w stanie mnie dogonić.
To nie jest dużo.
Tutaj za sześćset Robuxów dostajecie, widzowie, no makabryczną przewagę po prostu, bo da się rozwalać wszystkich od razu. No zobaczcie, po raz kolejny to przetestujemy. Pójdziemy na harda, widzicie, ludzie też mają niektóre pety, ale zobaczcie, jak ja zasuwam, nie? A to są tylko dwa pety, ja jestem w stanie przebiec pół mapki na pierwszym tym, no patrzcie. O nie, tu mnie ziomek, o nie, spadł ktoś! A reszta jest dosłownie tam z tyłu.
Jezu, myślałam, że ty...
Nie no, to jest bez sensu, to bez tego peta się tu grać nie da.
Nie, nie. O nie, nie dolecę! Nie doleciałem, okej! Czyli, a co to jest respawn?
Zginąłeś?
No zginąłem, ale zrespawnowałem się, dobra, co to robi?
O nie!
Okej, że ja spadnę teraz w dół, okej, tak działa respawn. Okej, no to w takim razie, to tym bardziej, no nie ma szans tutaj normalnie bez petów wygrać gierki.
O!
Ciekawe, może tutaj dojdzie kiedyś jakiś trybik, gdzie będzie bez? Zobaczymy. Także widzowie, jak widzicie, dzisiaj testowaliśmy nową gierkę od Wojana, jest ona spoko, aczkolwiek jeżeli tutaj się nie wyda sianka, to jest bardzo ciężko tak naprawdę wygrać. To muszę przyznać, że tutaj ja dwa pety sześćset robuxów i jest przewaga makabryczna. Dosłownie na, na zobaczcie, ten speed ułatwia tak robotę, że ja jestem w stanie być już nawet tutaj, jak osoby, które nie wydały, są tam. Masakra, a to jest sześćset robuxów, więc naprawdę za drobne kwoty można tutaj zyskać giga przewagę. Trwa chyba jakiś konkurs u Wojana, że e, jeżeli zrobi się tam ileś winów, czyli będzie się top jeden w tabeli, to do wygrania są robuxy. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, więc zobaczcie u niego na kanale, a my się żegnamy. To by było na tyle dzisiaj. Makabryczna dominacja.